Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj wracamy do kolejnego, do serii numizmatyki. Pójdziemy dwadzieścia lat do przodu i cofniemy się, pff, cofniemy się do lat trzydziestych dwudziestego wieku, kiedy to już już pięciolecia nasza waluta polska zmieniła swoją nazwę na złotówki. Dzisiaj pokażę mój najmniejszy nominał polskiego złotego. Przed Wami dwa złote z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Widać? Wyostrzył się? Tak, widać. dwa złote z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Wydane dwudziestego szóstego lutego trzydziestego właśnie szóstego roku przez Narodowy Bank Polski. Wtedy nie Narodowy, pewnie Bank Polski, bo jest skrót B P. Na przodzie widać, yy, widać naszą księżną, bo według mnie jest to księżna Dobrawa, czyli żona Mieszka Pierwszego. Jest to najmniejszy nominał yy, wprowadzony do obiegu w trzydziestym szóstym. Był mniejszy banknot, jedna, jedna złotówka z synem tej oto Dobrawy, czyli Bolesławem Chrobrym, ale tego banknotu nie mam. Awers, czyli tył, prezentuje się tak. Jest to właśnie dwa złote z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Stan banknotu jest bardzo fajny, szeleści, utrzymuje równowagę, nie jest zagięty. Myślę, że taki jeden minus, dwa plus. dwa plus dlatego, bo są zagięte troszeczkę rogi, ale banknot jest w ładnym stanie i myślę, że warty był zaprezentowania Wam. Kolejnym banknotem, którym Wam dzisiaj pokażę, jest piąteczka z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego, czyli sześć lat starsza. Piąteczka, która prezentuje, hmm, nie wiem, ona prezentuje pewnie, według mnie jest to Bona Sforza. A tutaj mamy Dobrawę. To jest według mnie Bona Sforza, dlatego, bo na znaku wodnym, niestety dzisiaj tego Wam nie zaprezentuję, ale albo myślę, że zaprezentuję Wam to. Na znaku wodnym jest Zygmunt Stary. Myślę, że widać go. To korzystając z okazji zaprezentuję Wam również znak wodny dwójki. Dwójka ma taki znak wodny, czyli są to oryginalne banknoty. Są to jakieś znaczki, to są dwójeczki, ale myślę, że znak wodny dobrze widać. Powróćmy zatem do nagrania.
Tak. E, piątka z roku właśnie trzydziestego. Jest to dosyć ładny banknot, jest, ma on jedno tylko zagięcie, zagięcie przechodzące przez środek tego banknotu, ale stan jest, myślę, że bardzo ładny. E, tył tego banknotu prezentuje się tak. E, widać Bank Polski, bilet Banku Polskiego jest prawnym środkiem płatniczym w Polsce. Tak. Godło Polski, znak M B P Banku Polskiego. Widać, że tutaj jest troszeczkę zabrudzony ten banknot, ale on już ma prawie dziewięćdziesiąt lat, dlatego mógłby być troszeczkę zabrudzony. Stan i tak jest bardzo ładny. Dobrze, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do dalszego oglądania, bo seria będzie dosyć długa, będzie w niej dużo banknotów i powrócimy na następnym odcinku do polskich marek, ale typowo polskich, już wydawanych w naszym kraju po odzyskaniu niepodległości. E, dziękuję oraz zapraszam do śledzenia dalszych materiałów na kanale. Cześć.